Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale serii, której już dawno nie było, czyli Minecraft z widzami, a inaczej Minecraft Survival. I teraz wam opowiem kolejną moją nudną historię, czyli tak. Wszedłem sobie wcześniej na serwer i postanowiłem, że zacznę odcinek już od kopalni. I nie zgadniecie, co się stało. Wpadłem do lawy, bo i nie zauważyłem. Oprócz tego, że straciłem chyba... A nie, nic, dobra, nic się ciekawego nie stało. I w dzisiejszym odcinku znowu idziemy do kopalni. Tylko musimy sobie skombinować trochę itemasków. Czyli musimy iść mniej więcej... Czy ja mam siekierę? Bo łapką to będzie trudno. Więc chodźmy po siekierę. Więc wbijamy. O, jakieś fajne duże drzewko. Więc sobie ścinamy. Pyk, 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 pyk. Drewno zbieram po to, żeby sobie zrobić patyki, bo musimy sobie zrobić jakieś uzbrojenie. Więc wiecie. <gasps> Szkielet. Bo to są jakieś ruska impreza, bo tu szkielet i zombie. Dobra. Teraz sobie stworzymy patyki. I co? Właśnie straciłem kamienny kilof i miecz. Zabierzemy sobie patyki. I kurde, czy my mamy jakieś pochodnie? A, właśnie, straciłem jeszcze pochodnie. Serio, miałem... Dobra, nieważne. Czyli teraz idziemy sobie pozbierać znowu drewno, bo przepalimy je na węgiel. Bo chyba nie pójdziemy do kopalni bez pochodni. Sobie pozbieramy. Czekajcie, bo mi coś spadło. Oki. Pyk. Idziemy. I jak znajdziemy diamenty, to ogólnie moim głównym celem będzie bodajże 12 obsydiamu, ponieważ będziemy szli do Netheru. Czy ja na pewno miałem węgiel? Ale okej. Wsadzimy tutaj to drewno. Więc sobie tutaj Dobra, niech to się przepala. A my sobie będziemy craftować pochodnię. Wiecie co? Stworzymy sobie tę pochodnię. Na 20 nam powinno wystarczyć. I dlaczego biorę łopatę? Łopatę biorę dlatego, że jeszcze jakieś żarcie może. Czekajcie. Więc jak się nam uda. Jeszcze sobie przepalimy. Czekajcie, bo nam przyszło to, dobra. Przepalimy sobie jeszcze. O nie, nie starczyło nam węgla, ale okej. Teraz będziemy. Właśnie się noc zrobi. Ale to nic. W ogóle co to jest? Napiszcie mi, co to jest, bo ja nie wiem, co to jest za jakaś dziwna ziemia. Ale okej. Teraz się będziemy kopać w dół, ponieważ nigdy nie mogę znaleźć kopalni. I zrobimy to starym dobrym sposobem, czyli tak. Czyli tu. Będziemy sobie kopać w dół. O kurde. Będziemy sobie kopać w dół. Dopóki się gdzieś nie dokopiemy. A, bo to jest gravel, dobra. Będziemy się kopać, dopóki się gdzieś nie dokopiemy. Bo trochę źle by było. O, węgiel. Dobra, mamy węgiel. Węgiel się nam przyda. Okej. Wiecie, postawię sobie tutaj pochodnie. O, tutaj jeszcze mamy węgiel. Okej. Okej. Dobra, tyle. Ile mamy węgla? 19. Teraz tylko zobaczę, czy się nagrywa. Nagrywa się 5 minut aż. O lol. Dobra, bo skoro 5 już minut jest, to my się będziemy kopać dalej w dół. Więc wiecie.
O Boże, tak ciemno, że ja nic nie widzę. Ale wiecie co, pokopiemy jeszcze trochę i jak po prostu nie znajdziemy żadnej kopalni... Dobra, to w takim razie robimy własny tunel. Czyli kopiemy się przed siebie. Oki. Ok, oki. Pochodnia. Trochę w dół. O Boże, już mi się za chwilę kilof skończy. O, jest żelazo, jest żelazo, jest żelazo, to bardzo dobrze. O, więcej żelaza. Żelazo najważniejsze. Oki. Pyk. Tutaj sobie to... O, kolejne żelazo. Więc sobie to wykopiemy. Oki. 7 minut nagrania, ja tam. <gasps> Dobra. Ale fart. Ale fart. Ej, to tu gdzieś będzie kopalnia. Ma 15 żelaza. Boże, czemu ja dwie pochodnie? Czy właśnie chcesz powiedzieć, że mi się... Dobra, kilof mój jest na wytrzymałości. Tak. No nie, zapomniałem wziąć craftingu. Ajajaj. Sobie muszę mi położyć. Oki. Szybki craft kilofa. Dobra. W ogóle mam takie ten, mam taką Czy tu już jest bedrock? Okej. W ogóle mam taką propozycję, bo pamiętacie, ja gram w takiej gry jak Stack na przykład, czy inne gry, więc jeśli chcieliście by serię z takich gier, to napiszcie, jakie gry bym miał nagrać i ja nagram.
Nie wiem, ja sobie dzisiaj zrobię takie losowanie na sklepie Play, że będę ruszał grami i zatrzymam i wezmę jakąś grę i zobaczymy, która mi wypadnie. Dobra. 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 Ej, dużo mamy strasznie żelaza. Czekajcie, zobaczymy. Dobra. Wiem, że te odcinki będą strasznie krótkie, ale no sorry, no wybaczcie mi. Ale okej. A w sumie, jak zrobimy 12 minut, to się nic nie stanie. Co to jest? Jakiś czarny blok? A nie, to ten, dobra. Okej. Dobra. Wow, lapis. O, co ja wykopałem? Dobra. Czekajcie, ile mamy? No nie. 11 minut. Znowu mi przyszło powiadomienie. Więc dobra, okej. Myślę, że w tym momencie zakończymy ten odcinek. Jutro albo pojutrze będzie kolejny odcinek z Minecraft Survival. Będziemy dokończać nasze kopanie, więc co? Trzymajcie się i jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba. Cześć!